Witam wszystkich. Postanowiłem sobie, że zacznę nagrywać to, co udało mi się kupić, upolować. Łowca OLX. Tak, co tu mamy? No w sumie to zobaczymy, co tu mamy. Mogę tylko na wstępie powiedzieć, że to są figurki głównie. O, paczki nie odwracam, bo tam jest etykieta. Teraz zapewne trochę szeleszczę. Może zdejmę tą folię. I już będziemy mieć wszystko pod kontrolą. O, jeszcze tu ładnie zabezpieczone. Pięknie, ładnie. Nic nie mogło się uszkodzić. Zobaczymy, co udało mi się tym razem upolować. O, jeszcze tu coś trzyma. No dobra. To już widać, że już coś mamy. Może to wezmę sobie na bok. I będziemy... O, cię nie mogę. Powolutku wyjmować. Tu już mam jakiegoś pana. To może tak. Tu będę układał tylko figurki Lego, a tu będę z boku, gdzie nie widać, do kartonika będę wrzucał sobie kompatybilne klocki, jak na przykład ten tutaj. Kompatybilny. Ja wam powiem, bo serce mi mocno bije, bo ten tutaj to jest niezły kozak. A czy to Lego, czy nie Lego, to najprościej. Można z główki sczytać, ale najprościej z torsu. Patrzcie. Ci bardziej obeznani w temacie już wiedzą. Strzał życia. <laughs> Tak. To jest ten jeden z tych strażników chyba. Gdzieś tu gdzieś. O, chyba nawet już mam hełm. Sprawdzę sobie. Tak, ja już sprawdziłem. Nie wiem, czy to mi się uda. No, nie uda mi się. Uwierzcie mi na słowo. Tors był oryginalny, więc... I jedziemy dalej. Oj! Kolejny. To jak widać, oryginalne Lego również ma. Takie jest to stara figurka. Kurczę.
Widzicie to? Czy wy to widzicie? Dobra, może tu, no tu troszkę zabrudzona, ale to od tej pelerynki, tak? Powiem wam, jeśli będzie tak dalej szło, ta jedna figurka zwróciła koszt tego wszystkiego, za jaką kwotę to kupiłem. Ta jedna figurka. Nie wiem, czy tu główka się zgadza, bo to jest Lloyd. To się chyba główka nie zgadza, z tego co pamiętam, i powinna mieć kaptur. Chyba nawet podobny troszkę do tego kaptura. Ale umówmy się, są tu nie tylko figurki Lego. I myślę, że nakręcę z tego więcej niż jeden odcinek. Są też takie figurki, które wcale nie są takie złe. Cobi, oryginalna polska firma. Generalnie bardzo fajne figurki. Tematyczne. Żołnierze, tak? Tu akurat nie. Tu mamy chyba jakąś mamę. Bardzo fajne figurki. Żołnierzy mamy z Cobi. To może jeszcze na zakończenie tego filmu strzelę taką jeszcze jedną z fajniejszych figurek. O kurczę. Złapmy ostrość. Myślę, że widać. Tu nie trzeba komentarza. Można też z miecza szczytać. Zaraz postaram się znaleźć. O tutaj. O. Naturalne światło. To nie w naturalnym świetle tu widzicie. O, tu jest. O tu. W tym wgłębieniu jest. Jest to Lego napis. No to powiem wam, że to jest jeden z lepszych strzałów. Myślałem, że jednak nie. Ale że to jest jeden z lepszych strzałów z moich zakupów ever. O to, co teraz kupiłem. No to sprawdźmy jeszcze tą figurkę. Ja sobie tylko strzelę. <laughs> Oh my god. Gorąco. Jeszcze tylko potwierdzę, żebyście wy zobaczyli. O, nie ostrzy. O, teraz widać. Zobaczcie. To wszystko to jest oryginalne Lego. Oryginalne. No to może jeszcze jedną figurkę, którą widziałem, że jest tutaj. Którą widziałem, że jest tutaj. O, zbieram te diabełki. W sumie tylko dlatego to kupiłem. Jest kompletna, bo te rogi wyjmują się. I to jest bardzo ważne, że ta figurka jest kompletna, bo odcień tych rogów jest inny niż obecnie występujące te kolce, tak? A czy jest oryginalna, to zaraz wam powiem.
W sumie to sprawdźmy na rogu. Tak jest. Może się wydawać, ale na każdym takim rogu też jest logo LEGO. Tutaj na tej płaskiej powierzchni. No słuchajcie, w ciągu jednego filmiku tego nie ogarnę. Głos mi drży. Tak jak mówiłem, nie wszystkie są LEGO. <laughs> W sumie fajne. Może jakiś żółw ninja tu się znajdzie. Nie wszystkie figurki, które tu się znajdują, są LEGO. Nie wszystkie. Ale ta jedna kosztuje więcej niż ja zapłaciłem za ten cały miks. Niż zapłaciłem za to wszystko. Dajcie znać w komentarzu, czy chcecie zobaczyć pozostałe figurki. Co tu mi się udało zakupić. To się dowiecie w następnym, czy to LEGO, czy nie. Pozdrawiam Was, dajcie znaka, czy chcecie obejrzeć całość. Hej.